Bardzo lubię Muzeum Powstania Warszawskiego. Ono jest naprawdę bardzo fajnie zrobione, nowoczesne, są bardzo ciekawe ekspozycje. Ale w podziemiach jest taka wyjątkowa sala, przynajmniej dla mnie, gdzie można wysłuchać relacji byłego żołnierza Bundeswehry, który tłumił Powstanie Warszawskie. I opowiada, jak to był wysłany tutaj, aby walczyć, jak to wszystko widział na własne oczy. Jak był też tym wszystkim przerażony, ale też, że wykonywał wszystkie rozkazy. I opowiada też o sytuacji, kiedy wpadł do jakiegoś pomieszczenia, zobaczył powstańca. Był zbyt blisko, aby wykorzystać broń palną, więc doszło do walki wręcz. I widać takie przejęcie w jego oczach. Zawiesza głos i mówi, że to ja w tym momencie byłem tą chwilę szybszy i odebrałem mu życie. I później opisuje, jak to wszystko cały czas w nim jest, jak wielki ból wywołuje u niego wspominanie tego wszystkiego, co tam było, tego mordu, tego terroru. Też jest takie miejsce w muzeum, gdzie można zobaczyć takie zestawienia zdjęć, jak Warszawa wyglądała przed wojną, a jak wyglądała tuż po powstaniu. Jest też taka symulacja lotem bombowcem nad zrujnowaną Warszawą, no i widzi się z perspektywy pilota samolotu miasto doszczętnie zrujnowane. Dziury w ziemi, tam gdzie kiedyś były budynki, płonące dachy, totalną ruinę miasta, które przecież było takie wspaniałe. I drodzy, jak tam byłem, to zawsze miałem taką trudność, jak to sobie w ogóle wyobrazić, jak to w ogóle było możliwe. Ale odkąd zaczęła się wojna na Ukrainie, to wszystko niestety jest bardzo realne. I nawet teraz można zobaczyć takie kolaże, zestawienia zdjęć w Mariupolu przed wojną i teraz. Można zobaczyć zestawienia zdjęć Izuminu przed i tego, co tam jest teraz. Można widzieć, jak wszystkie budynki, które jeszcze w styczniu wyglądały normalnie, można widzieć ulice pełne zdjęcia z ulic pełnych ludzi ze stycznia.
I zobaczyć, co tam się dzieje teraz, kilka miesięcy później. I to wszystko, co tam wydawało się jakąś totalną abstrakcją, okazało się, że no to się <laughs> naprawdę dzieje. I to naprawdę potrzeba bardzo niewiele, żeby to, co się wydawało totalną przyszłością, znów było tak bardzo, bardzo realne. Zawsze miałem trudność, żeby sobie wyobrazić, zrozumieć, jak to możliwe, że faraon nie chciał wypuścić Izraela, skoro Mojżesz mu mówił, no słuchaj, Bóg mówi, że my musimy wyjść z Egiptu, my musimy złożyć mu ofiarę, a faraon mówił konsekwentnie nie. I zesłał Bóg jedną plagę, drugą plagę, trzecią i tak dalej, a faraon ciągle był na nie, na nie, na nie, na nie. No i zastanawiałem się, jak to możliwe, że no przecież widział to wszystko na własne oczy, no i potrafił się nie nawrócić. Miał takie wręcz zestawienie, no ten mu mówi, Bóg cię ukarze, to się działo, a on dalej nic. I drodzy, trochę podobnie, była pandemia, teraz jest wojna. Ile osób się nawróciło? Kto w tym wszystkim widzi jakiś znak, że może warto zacząć myśleć trochę inaczej, że to nie ja jestem Bogiem, uświadom to sobie, tylko jest Bóg, od którego wszystko zależy, że to nie wystarczy, że ja powiem, coś ma takie być, a to będzie, że są rzeczy, nad którymi nie mamy kontroli, że jestem tylko naprawdę czymś kruchym, a nie wszechmogącym. Ile osób gdzieś tam wewnętrznie zobaczyło, że mówienie sobie jest super, jest świetnie, jest rewelacja, będzie lepiej, nie pomaga. Ile osób na taką pustkę, która jest w środku, odpowiedziała, muszę teraz zacząć pytać Boga, gdzie w tym wszystkim jest On, gdzie w tym wszystkim mam być ja. Tak patrzeć po statystykach kościelnych, no raczej niestety bardzo, bardzo niewiele. Ale co w, co w tych wszystkich wydarzeniach, które mają miejsce, mówi nam Bóg? No, podczas liturgii na drugą niedzielę Adwentu, Ewangelii, która jest w tym dniu czytana, można usłyszeć, jak to Jan Chrzciciel mówił. Nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Boże. I mówił to do Izraelitów, którzy no, wyczekiwali cały czas, że będzie niedługo Mesjasz, że przyjdzie ktoś, kto ich wszystkich wyzwoli, poprowadzi do zwycięstwa nad Rzymianami.
I eksperci bibliści mówią o tym, że niedługo przed narodzeniem Jezusa, w ogóle w tamtym czasie, no było takie ogromne oczekiwanie na to, że przyjdzie ktoś, no i zrobi coś takiego jak Mojżesz, że ich wszystkich uwolni, ale w taki sposób militarny, że zbierze wszystkich, sformułuje jakąś armię, no i oni znów będą panami świata, że to oni będą potężni. Więc jakby takie było nastawienie. Nie oczekiwano, że właśnie pojawi się ktoś, kto da hasło do walki, no i że w ten sposób uda się no, w końcu powrócić do dawnej chwały. No i taki Jan Chrzciciel, no, mówi, nawracajcie się, a nie walczcie. Mówi, no, będzie niedługo Mesjasz, a nie zwycięstwo nad Rzymianami. No i on sam nie mówi, słuchajcie, dawajcie pieniądze, dawajcie uzbrojenie, tylko no, wzywał do pokuty, wzywał do nawrócenia. Ale większość po prostu no, nie chciała tego słuchać, bo to nie odpowiadało ich planowi. Generalnie Izrael miał się zebrać, miał być potęgą, miał on nad, panować nad wszystkimi. Ale Jan Chrzciciel wzywał do tego, żeby nie myśleć w ten sposób, tylko zacząć żyć zgodnie z Bożą wolą. I potem też mówił o tym, że drzewo, które nie zostanie, które nie wydaje owocu, zostanie w piec rzucone. Drzewo, które nie przynosi owocu, zostanie wycięte. I to też jak patrzymy na historię Izraela się wydarzyło. Potem w latach sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy wybuchło powstanie żydowskie i z Jerozolimą stało się to, co Jezus zapowiedział. Nie został kamień na kamieniu, ponieważ Żydzi, kiedy zbrojnie ruszyli przeciwko Rzymianom, w sensie kiedy wybuchło powstanie przeciw Rzymianom, zostali bardzo brutalnie stłumieni i ostatecznie Jerozolima upadła, świątynia została zburzona. Miejsce, które nie przyjęło Jezusa, miasto, którego nie poznało, zostało unicestwione totalnie. I drodzy, to pokazuje, że Bóg nie jest obojętny, jeżeli ludzie nie potrafią zwrócić się do Niego. Co to oznacza dla nas? No, że musimy się przede wszystkim nawrócić. Czy to znaczy, że będzie koniec świata? No to wie tylko Pan Bóg. Ale na pewno musimy być przygotowani na to, że może być różnie. Są tacy eksperci do spraw geopolityki, którzy mówią, że no, przed nami bardzo trudny czas, że to wszystko, co się dzieje teraz, to jest dopiero początek. Przed nami jeszcze wiele lat, mówią około dwudziestu niepokojów.
Więc drodzy, nie ma sensu czekać, aż wszystko się jakoś zmieni. Może być różnie, ale trzeba się przygotować na to, żeby cokolwiek by nie było, to najważniejsze w tym wszystkim być blisko Jezusa. Bo być może przyjdzie nam żyć w biedzie, być może będzie nam brakowało na zrobienie podstawowych zakupów. Już teraz wiele osób ma problem z tym, żeby ogrzać swój dom. Wiele osób ma problem z tym, żeby zrobić zakupy na święta takie, jak sobie wymarzyli. Wiele osób myśli, komu prezentu nie kupić albo kupić jakiś mniejszy, bo po prostu nie ma za co. I być może będzie jeszcze gorzej. A jak żyć, kiedy brakuje tak wiele? Jest taki Nick Vujicic. On jest y, urodzonym w Stanach y, synem pastora, czyli takiego można powiedzieć księdza, tylko że no, u Amerykanów. I on przyszedł na świat bez rąk i bez nóg. I początki jego życia były straszne, no bo w ogóle jego ojciec, wierzący, przecież pastor, mówiąc o Jezusie, kiedy mu go pokazano tuż po porodzie i on zobaczył, że jego tak długo wyczekiwany, ukochany syn naprawdę nie ma ani rąk, ani nóg, i powiedział: zabierzcie go ode mnie. Jego matka, jak Nick opisuje, miała problem na początku w ogóle karmić go piersią, bo nie mogła znieść jego widoku. I sam Nick mówi o tym, że w dzieciństwie no, przeżywał straszne chwile, kiedy no, widział dookoła ludzie biegają, a on nie może, bo nie ma nóg. Ktoś je zupę łyżką, on nie może, bo nie ma rąk. I już w młodym wieku miał taki moment w życiu, że chciał popełnić samobójstwo. Ale ostatecznie nie zrobił tego, bo zrozumiał, że w ten sposób skrzywdziłby też bardzo mocno swoich rodziców. Ale zadał Bogu pytanie, dlaczego? Dlaczego ja taki jestem? Dlaczego ja nie mam nic? I w swoim świadectwie on mówi, że Bóg mu odpowiedział przez Słowo Boże, słowami po to, aby objawiła się moja chwała. I kiedy to zrozumiał od tego momentu, zaczął mówić innym o Bogu. Bóg cię kocha takiego, jakim jesteś, i Bóg kocha też mnie. I chciał mnie takiego, jakim jestem. Jestem tu po to, aby ci mówić, aby ci mówić, że z Jezusem naprawdę możesz wszystko. I ten Nick ma teraz żonę, chyba nawet trójkę dzieci, jeździ po świecie i mówi, jestem szczęśliwy. I ty też taki możesz być, jeżeli będziesz blisko Jezusa.
Dlatego, drodzy, w tym całym zamęcie, który jest na świecie, w tym wszystkim, co się dzieje, upatrujmy takich Bożych, zna- Bożych znaków, przez które Bóg chce nam powiedzieć, że nie wszystko zależy od nas. Przez które chce nam powiedzieć: nawróćcie się do mnie, zwróćcie swoje serca ku mnie, bo to ja jestem drogą, jestem prawdą, jestem życiem. Drodzy, w tym czasie przygotowań do świąt, naprawdę, powalczmy o ten czas dla Niego. Otwórzmy Słowo Boże, czytajmy, bo to przez nie Bóg potrafi przemieniać, też przygotowywać nasze serca. I uwierzmy, cokolwiek by nie było, jakiekolwiek jeszcze by nieszczęścia nas nie spotkały, najlepsze, co możemy zrobić, to bardzo mocno trzymać się właśnie Jego. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże.